Biejat?
Nie znam gościa.
Dzisiaj kibicowałem BKN-owi, BKN 7-1. Polecieliście w walce z Pejtim.
Jestem we Wrocławiu, jestem na haju. Ziomek, witam cię w moim raju.
Zandberg.
Zandberg. Pan Michał.
Braun.
<laughs> Pan Michał bardziej.
Weź tu skmiń. Ocena wynika 4. Sobie świecisz czy mi?
Oczekiwania?
Wygram.
Rzeczywistość zobaczymy zaraz. Mówiliśmy ostatnio o ubojni, nie? Tutaj jest vlogo Kondratowicz. I patrzcie, chwilę później jedziemy miasto później. I kurczaki <laughs> jadą z nami. Tylko ich historia będzie pewnie trochę smutniejsza. A propos takich historii, to od jakiegoś czasu mają tylko rezerwację online przez formularz albo przez maila, a co się okazuje, że jakaś starsza pani się nie mogła przyzwyczaić i to, co zrobiła, to wzięła list i napisała tam, dokąd chce jechać, o której godzinie, bardzo dokładnie napisała i wysłała pocztą. Udało się przejechać, więc jak coś, listy tradycyjne też działają, ale online lepiej. A jako że jest okres przedwyborczy, to będziemy rozmawiać z Furmim na przykład.
To ja.
Ja ci mówię kandydata na prezydenta, ty mówisz, z jakim freestylowcem ci się kojarzy.
Dobra.
Lecimy sondażowo. Trzaskowski.
Trzaskowski mi się kojarzy z...
Pierwsza osoba, która ci przychodzi do głowy.
Dolar.
Nawrocki.
Nawrocki. Wujek samo zło.
<laughs> Mentzen.
Matis.
Stanowski.
Stanowski. Koziołek.
<laughs> Hołownia.
Hołownia.
Dalej, Biejat.
Biejat. Uszata.
<laughs> Zandberg.
Zandberg. Pan Michał.
Braun.
<laughs> Pan Michał bardziej.
<laughs> Hołownia.
Hołownia. Mikser.
<laughs> Dobra, mamy, dzięki. Który raz na WBW jesteś?
Pierwszy.
A dawno temu zacząłeś się interesować free?
Od mało lata, odkąd pamiętam, zawsze jest zajawka na free.
A jakaś waleczka, która była pierwsza? Kojarzysz coś?
Tak, pamiętam waleczkę pierwszą u mnie na działeczce z ziomeczkiem, jak się pizgaliśmy na rymy.
A, czyli ty jesteś praktykujący, wierzący praktykujący.
Tak, początkujący, praktykujący, tak. Dzisiaj jest moja chwila, mój czas, więc pokażę, na co mnie stać.
Dobra, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jaka ksywka?
Chris, jestem we Wrocławiu, jestem na haju. Ziomek, witam cię w moim raju. Jak chcesz, no to podejdź. Jak nie, no to wypierdolę ci prosto w mordę. Tak.
Słuchaj, jeszcze mamy szybkie pytanko. Podam ci trzy nazwiska kandydatów na prezydenta, a ty im powiesz, z jakim freestyle'owcem ci się kojarzą. Gotowy?
O, no.
Pierwszy freestyle'owiec, jaki ci przychodzi do głowy. Trzaskowski.
Trzasko Edzio.
Nawrocki.
Co zbiera klocki.
No, to ten.
I on mi się kojarzy z cyganami, a nie wiem, mamy cygana, to ten czarny, co miał zaćmienie słońca, jak on ma?
To był Albi.
A może być Albi?
I Mentzen.
Mentzen z twarzy trochę może ten, jak on ma? Nie Filipek, tylko ten Filipek, właśnie, może trochę z twarzy Filipka mi przypomina.
O, dobra, dzięki. To trzymam kciuki za dzisiaj.
Trochę się stęskniłem, bo ostatni raz byłem jako sędzia. Nie? Nie, w Krakowie byłem, a wcześniej byłem jako sędzia.
Prawda, byłeś jako sędzia, ale Kraków, no.
No i generalnie już trochę minęło czasu i fajnie będzie sobie zagrać.
A coś świeżego przygotowałeś?
Mam kilka świeżych bicików. Mam fajny beat podobny do singla roku, który według Popkillera dostał tą nominację.
O.
<laughs> I odsyłam do Popkillera.
Dobrze, dobrze. Pozdrawiamy Mateusza. Rada dla freestyle'owców. Co każdy freestyle'owiec mógłby wziąć do serca? Możesz powiedzieć im tamto.
Wiesz co, ja ogólnie jestem fanem, żeby robić więcej performance'ów, bo wiesz, bitwa to jedno, ale ubieranie pewnych postaci, tego wszystkiego dookoła jest też fajne i to też idzie, wiesz, w zasięgi, zasięgi idą w rozpoznawalność, a w rozpoznawalność znowu idzie, wiesz, więcej osób na bitwach i tak dalej, i tak dalej, wiesz, no i przede wszystkim też sponsorów, no wszystko jest połączone, nie? Więc myślę, że taki ugrywanie performance'u jest też bardzo ważne, jeżeli chodzi o to.
Liczymy na to.
Siema, jestem Furmi, jestem we Wrocławiu transformator. Mogę pokazywać, że pojadę wszystkim szmatą. I to jest tak, jadę sobie tu z powodem, a z Łukaszem to jadę WB wozem. I to jest tak, więc sprawdzaj, jadę se na lupie. Przynajmniej wiem, komu wchodzić w dupę. O, właśnie tak, jadę sobie tutaj w bitwy. Yo, kiedy wchodzę na maksa, po co ci latarka? Mordo, jest 16. Kiedy... O, weź tu skmiń.
Ocena wynika 4.
Sobie świecisz czy mi?
Filip, słuchaj, który to jest twój raz na WBW?
Pierwszy.
Pancza o matkach spoko, czy nie?
Oczywiście.
Byłeś kiedyś na bitwie?
Oczywiście, że tak.
No, gdzie byłeś? Pochwal, jaka najlepsza bitwa jest, na jakiej byłeś? Do kamery.
Lepiej, żeby nie mówić. Bitwa o twoją starą sześć.
Chcesz coś powiedzieć ludziom, którzy mówią, że wejścia miksera są ok flowowo, ale w sumie tekstowo nikt nie pamięta ani linijki?
No, ja należę do tych ludzi, więc nie wiem, co mam powiedzieć. Mikser, bardzo serdecznie pozdrawiam, świetny freestyle'owiec i to nie jest przytyk w jego stronę, tylko po prostu robienie sobie wolnych żartów i kontentu na dżemie, tak żeby nie było, ale
Uuu, tłumaczenie, boisz się w pierdolu.
no generalnie chłopaki z Częstochowy chyba mogą mnie tam dojechać, także no generalnie chyba mam zakaz wjazdu na północny Śląsk, no ale trudno.
Ja ci mówię nazwisko kandydata, a ty mówisz, z jakim freestyle'owcem ci się kojarzy.
Dobra.
Trzaskowski.
Z Rechą?
Dobra, Nawrocki.
Może być Manu.
Mentzen?
Mentzen to jest taki babinci.
<laughs> Szanuję.
Mentzen to jest taki babinci, no.
Hołownia.
Hołownia, o Jezu. Go to nikt nie lubi, to nie wiem. Może syn młynarza?
O, ostro, ostro, proszę państwa. To jak jedziemy komicznie, to Stanowski.
Stanowski, ty kur... No nie wiem w sumie. Matis?
Biejat?
Nie znam gościa.
To jest pani.
A to jest pani w ogóle, to Danuta spoko.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi, chłonę te wokale, a ty jesteś w na Majka, w dupie to mi zmieścił, bierze Ajca.
Zniszczę życie, gruba w kominiarce, polecę wersa, chyba syn młynarza przeleciał Dorotę Wellman.
Hej, coś ty jebany pecie, zamknij mordę i pograj mi na flecie!
Oni wiedzą, jak trzymać majka, jadę no bo z chujem na backstage'u też nie miał problemu.
Dwukrotnie mamy eliminację za sobą w tym roku i dobrze ci dosyć idzie. Pierwsze miejsce w dzikiej i jak teraz się czujesz przed Wrockiem?
Te dwie elimki to jeszcze nic, jakby to jest zbyt mała próba, żeby się jakoś jarać. W sensie fajnie, że jestem pierwszy w dzikiej karcie, ale ja celuję w zwycięstwo elimek, żeby nie myśleć o dzikiej karcie, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj się to wydarzy.
Gierka na rozluźnienie dzisiaj. Ja ci podaję kandydata na prezydenta, a ty mówisz, z jakim freestylowcem ci się kojarzy. Gotowy?
Dawaj.
Trzaskowski.
O kurde. Jaskier.
Nawrocki.
Nawrocki. Recha.
Mentzen.
Yahoo.
Hołownia.
Barty.
Szanuję, jesteś najszybszy na razie. Biejat.
Uszata.
Zandberg.
Bartek.
Braun.
Kuki.
I Stanowski.
Stanowski. Piotr Manuszek.
Dobra, i plan na dzisiaj to?
Wygranie elimek.
Dobra, zobaczymy, jak się uda. Powodzenia życzę.
Gdzie na wariacie?
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj przeprowadzamy wywiad z jednym z najlepszych freestyle'owców w Polsce. Witam serdecznie, Felix.
Witam najlepszego freestyle'owca w Polsce.
Witam cię, Felix.
Witam ciebie również, młody Mazur.
O czym dzisiaj chciałbyś porozmawiać na tej pięknej bitwie Freestyle WBW 2025 Transformator Wrocław?
Chciałbym powiedzieć, że jest to bardzo piękne przedsięwzięcie, mega niezapomniane wydarzenie i dobrze jest tutaj wrócić po pół roku. Bardzo fajnie.
Kto dzisiaj wygrywa bitwę?
Postaram się.
Zajebiście, dziękujemy bardzo.
Panowie, jeden i drugi. Ja podaję nazwisko kandydata na prezydenta, a wy freestyle'owca, który wam się z tym kandydatem kojarzy.
Bardzo ciekawe.
Trzaskowski.
Janusz Tramwaj 3000.
Szyderca.
Nawrocki.
GML.
GML w chuj, no.
Mentzen.
Peus, Peus.
Peus, Peus, no Peus.
Hołownia.
Hołownia.
Edzio?
No w sumie taki Edzio.
Biejat?
Uszata.
No ja bym powiedział babkę.
Zandberg?
Boro.
Furmi.
Stanowski.
Stanowski.
Ponton generalnie.
No, syn młynarza.
Dobra, i Braun.
Szyderca, bo Prometeusz.
Głupie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Pan Grzegorz.
Uwaga, uwaga! Na scenę proszony jest Felix.
Siemka.
Zerknij se na drabinkę, możesz u mnie na kartce, możesz tutaj na telewizorku.
Ja wieczora spróbuję.
Okej, Felix zawalczy z wieczorem. Yahoo!
Ja poproszę Kulika.
Na scenę proszony jest BKN.
Biorę pana Michała.
Pana Michała! Bekon zawalczy z panem Michałem. Furmi proszony na scenę.
Tysona.
Tysona. Okej, Furmi zawalczy z Tysonem. Na scenę proszony jest Pejti.
Pukuś.
Pukuś. Okej, Matis proszony na scenę.
Siemper.
Fugu proszony na scenę. Siema.
Quash.
Quash. Krótka piłka. Fugu zawalczy z Queshem, a zatem Bonazinho zawalczy z Samerakiem.
Twoja mama wyszła z domu i jej teraz nie ma. Twój tata stracił swoim partnera.
Powiem między nami, na szczęście twoja niunia łomiami mi wyrwała zębami.
Komentarzyk do swoich walk?
A, no wygrałem z Samerakiem, teraz walczę z Siemperem.
Jak się czujesz?
Czuję się lepiej niż przed 1/8, ale zobaczymy. Po walce może się złapiemy i coś tam będzie. Będzie oczekiwania versus rzeczywistość.
Oczekiwania?
Wygram.
Rzeczywistość zobaczymy zaraz. Dobra, i Regis, mogę ciebie jeszcze złapać?
Jak najbardziej. No sympatycznie bardzo, w ogóle więcej ludzi niż się spodziewałem. No i co, barażyk z Queshem i młodym. Wydaje mi się, że fajne waleczki. Quesh szeptucha Jebana, no poszedł i jak mu stan upojenia pozwoli, to pewnie ugra więcej.
Chcecie jeździć jeszcze po Polsce, do Gdyni na przykład?
A powiem ci, że mi się chce, bo ogólnie zajawa, wiesz, freestyle'owe community, te rzeczy, a tak serio to mnie boli dupa.
Najlepsze community ever.
Tak jest, nie, serio to mnie boli dupa, bo w tym roku tragedia i nie mam jeszcze plakietki.
O kurde, stary, <laughs> musimy nadrobić. Milu, szybka wiadomość dla ludzi, co mówią, żebyś startował.
Szybka wiadomość. Miło mi w chuj, ale kurwa chyba niestety zawiodę was. Co mam powiedzieć, stary? Ja chyba się już nawijałem na WBW i wydaje mi się, że i tak ludzie już są znudzeni tym, jak widzą znowu mnie na bitwach, więc ciężko będzie. Zostawiam sobie, mogę i tak zostawić im jeszcze, wiesz, odrobinę nadziei, bo Ja podejmuję decyzję często w ostatniej chwili, więc jeżeli będą elimki w Warszawie, a będą jeszcze, to możliwe, że to się stanie. Dzisiaj kibicowałem BKN-owi, BKN 7-1. W chuja polecieliście, kurwa, w walce z Pejtim, więc jestem dzisiaj wkurwiony, ale...
Póki BKN nie zostanie oficjalnie przeproszony, Milu nie startuje.
Nie, nie, oczywiście tak nie. WBW, wiesz jak ja patrzę na WBW, że to jest dla młodych kotów, którzy po prostu budują swoją rozpoznawalność, a ja już... No, a ja co, już nikogo nie zaskoczę i miło mi, że ludzie pytają, ale wydaje mi się, że wiele ludzi też już jest, kurwa...
Swoje udowodniłeś?
No na WBW fajnie było zgarnąć pas, ale wiesz, nigdy mi na tym nie zależało aż tak bardzo, jak po prostu, żeby ludziom się zapisać jakoś w pamięci, a to się udało.
Dzięki wielkie. Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Róża, cześć, siemanko.
I kim jesteś tutaj?
Fotografem.
No dobra, które to twoje WBW?
Ogólnie chyba czwarte lub piąte, jako fotograf to trzecie.
Dobra, jak się bawisz do tej pory?
Jest dobrze, jest fajnie, jest moc, jest fajna ekipa, są dobrzy zawodnicy, także jest fajny poziom utrzymany.
A największym plusem przychodzenia na WBW jest?
Emocje, które temu towarzyszą. Wydaje mi się, że takie siedzenie, oglądanie przez telefon czy na komputerze to nie jest to samo w ogóle. To trzeba przyjść, trzeba to przeżyć i trzeba to poczuć, jaki jest prawdziwy polski freestyle.
Wracając z okazji, wracając z backstage'u, dziękujemy Pizza Station z Grabiszyńskiej we Wrocławiu. Ej, Furmi, jak myślisz, co dzisiaj się stanie podczas bitwy, czego nikt się nie spodziewa? Do bingo potrzebuje.
Ale kurde, czegoś ktoś się nie spodziewa, ktoś zdejmie koszulkę.
Jo, kiedy wchodzę, jadę będę szczery. Wyglądasz, jakbyś wiadra, to już jedną cztery. I to jest tak, jadę kolego, jesteś bardziej najebany od czterech. Janusz Tramwaj to zaraz dostanie lepy od DJ-a. I to jest proste, ale różnorodność co zaściera. Najpierw Janusz Tramwaj, a teraz pan Serfera. I to jest proste.
No i jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Ile razy wyszedłeś z Elimek w zeszłym roku?
Zero.
A ile razy startowałeś?
W zeszłym roku 4 razy.
I teraz jesteś w finale, jak się z tym czujesz?
Wiesz co, wiadomo, że jestem bardzo zadowolony i zdaję sobie sprawę z tego, że to jest duże osiągnięcie, ale będę szczery, jakby ktoś mi powiedział przed tymi elimkami, że będę w finale WBW, to nie tyle, żebym, nie wiem, czy bym uwierzył, ale nie wiem, czy bym chciał, bo ja generalnie się nie czuję jeszcze na tym poziomie, żeby być w tym finale.
No.
Może przez to, ja mam pół roku, żeby to się zmieniło, więc to jest bardzo dużo czasu. Przez ostatnie pół roku przeszedłem od kogoś, kto kompletnie nie potrafi nawijać, do kogoś, kto umie nawijać całkiem nieźle, więc zobaczymy.
Trzy toruńskie słowa. Trzy słowa z twojego regionu.
Wiesz co?
Tutaj do kamery.
Na pewno jo. Dobra, nie.
Ja też mówię, jo.
Zrobimy to tak.
<laughs> Dawaj.
Jo, jako tak. A jo, jako... No rzeczywiście, masz rację, a... No jo, no w sensie takie zażenowane, takie rozczarowane, takie no jo. No i tyle. My się bardzo, bardzo dużo posługujemy takimi wyrazami dźwiękonaśladowczymi.
I największa gwiazda Torunia?
Mam nadzieję, że to obejrzysz. Antoni Zgliński, mój kolega, z którym założyłem label rapowy 2 lata temu. Pozdrawiam. 4 lata temu prawie. Matko święta, jak ten czas leci, no.
Czas leci, czas leci. Dobra, i jakaś wiadomość do Bonazinho, który będzie dzień przed finałem w listopadzie. Co sobie obejrzysz dzień przed finałem? Co byś chciał sobie powiedzieć? Do kamery.
Dobra. Witam. Nie stresuj się tak bardzo. Pozytywny stres dobrze na ciebie wpływa, ale nie piesz się tak bardzo jak na Warapie, bo dałeś wtedy najgorszą bitwę w życiu, a jak wyszedłeś na Wrocławiu na półfinał i finał na zmęczeniu, ale na totalnym luzie, to udało ci się wygrać, więc nawet jak zrobisz 0-3 i nawet jak inni freestyle'owcy będą mówić, że jesteś w finale nieporozumieniem, to się do niego dostałeś i nie piesz się tym, bo po to zaczynałeś freestylować, żeby dostać się do tego finału.
Dobra, powodzenia newcomerze.
Bardzo dziękuję.
Z nami jeszcze Furmi, ja mogę Furmiego cisnąć o wywiady ile chcę, bo z nami jedzie. <laughs> Co pojeździć jeszcze z nami?
No oczywiście, zajebista ekipa, bardzo fajnie mi się z wami jeździ, zawsze jest miła atmosfera. Zawsze.
Przyznaj się, że nie wygrałeś finału tylko po to, bo chciałeś z nami jeszcze pojeździć po całej Polsce.
Oczywiście, to było wszystko zamierzone i wszystko zaplanowane. Już dlatego mówię do Bonaza, dawaj dzielimy się hajsem, bo ja wiesz, muszę przegrać, żeby jeszcze pojeździć z chłopakami trochę.
Ty dobra, stary, Kukej jechał z nami busem i przeszedł. Bonas jechał z nami autobusem wcześniej i przeszedł, no ty też jako stały jeździec autobusowy musisz przejść, stary.
No stary, nie ma innej opcji, nie widzę tego inaczej, nie?
Jak się czułeś po 1/8?
No szczerze, ta 1/8 była dla mnie ważniejsza niż każda inna walka dzisiaj, bo po prostu pokonałem jakąś barierę psychiczną. Gdzieś tam trochę sobie starałem taką pozytywną afirmację przed każdą walką włączyć i po prostu to bardzo dobrze zadziałało.
Dobra, co jeszcze powiesz Furmiemu dzień przed Gdynią, żeby sobie odpalił? Spójrz w kamerę i powiedz.
Furmi. Bądź sobą po prostu i leć. Jesteś najlepszy, stary.
Dzięki. Dziękujemy ślicznie za bezpieczny powrót Kondratowicz Transport, rekordowy czas i do spanka. Widzimy się w Gdyni czy w Gdańsku.
W Gdyni, w Gdyni, zdecydowanie w Gdyni.